Hejsan, jag heter Szymon och välkomna till Svenska med Mester. Hej, hej, nazywam się Szymon i witajcie jak co tydzień na szwedzkim z Mesterem. A w dzisiejszym filmie chciałem trochę powiedzieć o bezokolicznikach, a więc tych, powiedzmy, słownikowych, nieodmienionych formach czasowników, a konkretnie o małym słówku att, które do bezokoliczników często jest dołączane, czy które często stoi przed bezokolicznikami. No właśnie, często, ale nie zawsze. I właśnie dzisiaj chciałem powiedzieć, kiedy mniej więcej warto właśnie te, to słówko att do bezokolicznika dodać, a kiedy nie. Także zapraszam do oglądania. Na początek może warto wspomnieć, że to słówko att właśnie przed bezokolicznikiem funkcjonuje jako tak zwany infinitive marker, czyli powiedziałbym wskaźnik bezokolicznika. Chodzi po prostu o to, że nie ma ono znaczenia samo w sobie. Znaczeniowo nic szczególnie do zdania nie wnosi. Ono po prostu ma funkcję gramatyczną, pokazuje nam, że to kolejne słówko będzie właśnie bezokolicznikiem, to co stoi po nim. Ale może zacznę, może łatwiej za- będzie zacząć od sytuacji, kiedy, kiedy tego att nie dajemy przed bezokolicznikiem, kiedy dajemy po prostu gołą, powiedziałbym, słownikową formę, bez żadnego att. A dzieje się tak często na przykład, kiedy mamy dwa następujące koło siebie czasowniki. Kiedy mamy dwa czasowniki po sobie, wtedy ten drugi jest właśnie bezokolicznikiem, jest właśnie tą bezo-, bezokolicznikową formą. I na przykład po hjälpverbach, po czasownikach modalnych, tego att co do zasady w czasownikach nie dajemy. Co to są dokładnie hjälpverby? Tu może teraz nie będę się rozwodził, bo nagrałem już jakiś czas temu o tym film, także tutaj będzie podlinkowany. Jeśli właśnie macie wątpliwości, czym te hjälpverby dokładnie są, to zachęcam do spojrzenia tam. Także tutaj tylko pokrótce powiem, że to są takie czasowniki jak kan, czyli móc, potrafić, jak vill, czyli chcieć, jak måste, czyli musieć, jak ska, tworzące nam czas przyszły w szwedzkim. I to, o czym mówię, widać choćby w takich zdaniach jak jag kan lära mig svenska. Mogę nauczyć się szwedzkiego. Czy vi vill gå på bio. Chcemy iść do kina. Tutaj właśnie to lära mig, nauczyć się, gå, iść jest wszystko w formie właśnie bezokolicznika, bez żadnego att. Także warto sobie te werby zapamiętać. Zdarzają się też takie czasowniki, po których ten bezokolicznik jest bez att, I tutaj trudno mi powiedzieć dlaczego. Myślę, że po prostu warto sobie kilka takich, takich słówek zapamiętać. Chodzi mi tutaj choćby o czasowniki börja, czyli zaczynać się, sluta, czyli kończyć. Na przykład jag vill sluta röka. Chcę rzucić palenie, chcę skończyć palić, tak tłumacząc sobie dosłownie. Jag vill sluta röka. I tutaj nawet patrząc na te zdanie mamy dwa bezokoliczniki. Sluta, skończyć i röka, palić. Przed żadnym z nich właśnie att nie stawiamy. Zgodnie z tymi dwoma zasadami, że po hjälpverbach, na przykład vill, att nie ma i po czasowniku sluta też tego, tego att nie ma. Czy innym takim czasownikiem, który wydaje mi się ciekawy jest znaczeniowo, trochę trudny do przetłumaczenia, jest råka. Po råka właśnie też tego att nie dajemy, a råka oznacza mniej więcej tyle, że coś zadziało się tak przypadkiem, tak po prostu się wydarzyło. Nie był to koniecznie nasz plan. Na przykład jag råkade tappa nycklarna. Jag råkade tappa nycklarna. Przypadkiem upuściłem klucze. Tak mi się zdarzyło, że upuściłem klucze. Teraz warto się jeszcze zastanowić, kiedy to att dajemy. I chyba taką najprostszą, najkrótszą odpowiedzią będzie, że w pozostałych sytuacjach, których to, co przed chwilą mówiłem, nie obejmuje, ale jest to może trochę mało konkretna definicja, także jeszcze trochę tutaj dopowiem. Bo na przykład w większości pozostałych czasowników, które właśnie tymi hjälpverbami nie są, po nich att dajemy przed bezokolicznikiem. Możemy sobie wziąć właśnie to, to zdanie, które gdzieś przed chwilą mówiłem. Jag kan lära mig svenska, mogę nauczyć się szwedzkiego. Lubię, lubię uczyć się szwedzkiego, będzie to już po szwedzku jag tycker om att lära mig svenska. Tutaj to att mamy. Jag tycker om att lära mig svenska. Czy jag planerar att lära mig svenska. Planuję nauczyć się szwedzkiego. Tutaj też to att już będzie, bo te czasowniki tycker om, planerar do hjälpverbów nie należą. Po nich att już, już dajemy. Podobnie kiedy ten bezokolicznik będzie w zdaniu po jakichś rozmaitych przymiotnikach czy przysłówkach. Na przykład, zostając przy tej nauce szwedzkiego, det är roligt att lära sig svenska, czyli nauka szwedzkiego jest fajna, miła, miło jest uczyć się szwedzkiego. Det är roligt att lära sig svenska. Czy też po, po rozmaitych zaimkach to att przed bezokolicznikiem będzie nam tutaj potrzebne. Na przykład jag ska köpa något att dricka. Jag ska köpa något att dricka. Kupię coś do picia. Tutaj något att dricka. Coś do picia. Przed tym bezokolicznikiem dricka znowu att będzie. I na koniec może jeszcze tylko dopowiem już z trochę pobocznych tematów, że att ma kilka znaczeń w szwedzkim. Właśnie raz, że stoi przed bezokolicznikiem, jako ten infinitive marker, po prostu słówko wskazujące nam na bezokolicznik. Natomiast w innych kontekstach może być też spójnikiem oznaczającym że. Na przykład jag säger att, mówię że. I znowu możemy sobie wziąć to zdanie poprzedniej powiedzieć Jag säger att det är roligt att lära sig svenska. Mówię, że nauka szwedzkiego jest fajna. Tu w tym zdaniu mamy dwa att, każde w trochę innym kontekście użyte i oznaczające coś innego. Jag säger att, mówię, że det är roligt att lära sig svenska. Fajnie jest uczyć się szwedzkiego. Także tutaj tylko przestrzegę, że widząc att po szwedzku może ono znaczyć trochę różne rzeczy. Mam nadzieję, że sprawa jest już w miarę jasna i że czegoś nowego się, się nauczyliście. Bo wiem, że nie jest to może zawsze do końca intuicyjne. Oczywiście u nas też trudno znaleźć jakiś dobry odpowiednik, jakkolwiek to przetłumaczyć na polski. Myślę, że tutaj warto po prostu sobie próbować włączyć takie myślenie po szwedzku. Gdzie dzięki wielkie za uwagę. Na koniec też oczywiście zachęcam do wpadnięcia na mesterowego Instagrama, Facebooka, na grupę Nauka Szwedzkiego, czy na mesterowego bloga. Wszędzie dzieje się sporo. No i oczywiście zapraszam na kurs. Tack så mycket för uppmärksamheten och vi ses nästa vecka. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Hej då!